W końcu nadszedł ten moment, tak, w końcu zaczęłam naprawdę nagrywać ten filmik. Zbierałam się do tego już o, z trzy miesiące chyba. Albo i więcej, nie, jest około trzech miesięcy chyba. No i w końcu nadszedł ten moment, że jestem tutaj z Wami. Dla mnie to jest jeszcze troszeczkę czarna magia, więc wybaczcie mi za jakieś błędy, ale że tak powiem, to w ogóle nigdy nie miałam w planach zakładać kanału, tak naprawdę robię to dla Was, bo dostałam od Was dużo wiadomości, że chcielibyście, żebym taki kanał otworzyła. Więc tak, cześć, jestem. Ci, którzy mnie jeszcze nie znają, jestem Carli Charlotte, e, znana z TikToka. <laughs> Ogólnie no to y, zaczęłam nagrywać na TikToku w sumie niedawno, to było w czerwcu chyba. W czerwcu zaczęłam nagrywać TikToki. No i nie wiedziałam nawet, skąd to się tak zdarzyło, bo robiłam to tylko dla siebie, tak wiedziałam, że kilka znajomych ma, to takie było dla znajomych tam zaznaczone. No i w pewnym momencie myślę, a i tak tego nikt nie zauważy, wrzucam na publiczne. No i wrzuciłam na publiczne, no i się okazało, że miałam dużo wyświetleń, przychodziło mi coraz więcej wyświetleń, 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 aż w pewnym momencie w ogóle Was już było sto siedemnaście tysięcy. Co było dla mnie w ogóle niesamowite, nie spodziewałam się, że, że tyle aż Was będzie. No ale no co, no to stwierdziłam, że działam dalej. Jednakże los tak chciał, że ktoś bardzo mnie nie lubił i non stop mnie zgłaszał i usunęli mi konto. No ale stwierdziłam, że no kurde, raz mi usunęli, raz doszłam do stu siedemnastu tysięcy, zobaczymy do ilu teraz. Mam nowe konto, zobaczymy jak to będzie. Jak mi usuną, to jeszcze jedno zrobię. <laughs> Nie przejmuję się tym, robię to dla, tak naprawdę dla rozrywki. No nie ukrywam, że zaczęłam na tym też zarabiać pieniądze, ale no jednak to jest też takie troszeczkę z pasji, bo prowadzę swoją firmę, więc mogę to rozdzielić, to było takie hobby, a przy okazji, że z tego jest fajna kasa, no to czemu by nie. No to tyle o mnie, nie wiem, może dzisiejszy w ogóle filmik zrobimy taki trochę o mnie, żebyśmy się lepiej poznali. Kolejne będą bardziej tematyczne. No nie ukrywam, może jeszcze dzisiaj spróbuję nagrać, zobaczymy jak się rozgadam. A ogólnie to tak, mam dwadzieścia cztery lata, mam starszego męża, o czym będzie oddzielny TikTok na pewno, bo wiele Was się pyta, jaka jest między nami różnica wieku, jak się poznaliśmy, ile miałam lat i tak dalej, i tak dalej, więc na to odpowiem w kolejnym filmiku. E, ogólnie rzecz biorąc, na pewno na Instagramie będę robiła dla Was takie ankiety, jeżeli jest jakiś dany temat, który chcielibyście, żebym poruszyła, to będę go poruszała, zobaczę ile będzie na to głosów, no i po prostu będziemy z tym tematem ruszali. W planach mam porozmawiać trochę na temat seksualności, na temat cielesności, no bo dużo osób też się pyta mnie, jak w ogóle się z tym czuję, jak mój mąż się z tym czuje, że odkrywam dużo ciała, że pokazuję swoje atuty, a więc chciałabym też na ten temat się wypowiedzieć i ogólnie na temat akceptacji samego siebie, no bo dużo niestety kobiet, niezależnie od tego, czy ma mały biust, duży biust, czy jest szczupła, czy jest gruba, ma kompleksy. No każda z nas tak naprawdę ma kompleksy, to jest znane już od, za, od zawsze tak naprawdę. No i chciałabym też na ten temat porozmawiać, na temat akceptacji siebie, na temat tego, że no kurde, no wszyscy jesteśmy wspaniali tak naprawdę. No oprócz tych osób, które tylko siedzą i marudzą i czepiają się innych. Takie osoby nie są wspaniałe. <laughs> No, no i to tak wygląda. No i myślę, wydaje, że w sumie to jest taki mój pierwszy filmik, który jest taki nietematyczny. W ogóle mi jest z tym mega dziwnie, bo no nigdy czegoś takiego nie nagrywałam. Nawet ostatnio mi było trudno, jak robiłam dla Was live na początku, to ja tak myślałam sobie, Boże, o czym ja mam mówić? W szczególności jak na samym początku nie było żadnych pytań. Ja tak, o Boże, co ja mam teraz do nich mówić? <laughs> I to było dla mnie trudne, a teraz takie mówienie przed kamerą i cały czas dawanie monologu, to już jest w ogóle dla mnie totalny hardcore, bo no kurde, ja lubię rozmawiać tak, wiecie, tak face to face i żeby ta konwersacja trwała. Nie powiem, lubię dużo gadać, lubię, żebym mogła ja się dużo wypowiedzieć. Tutaj to mam ogromne pole manewru do tego, o, właśnie widać. <laughs> No, ale no, będzie mi na początku trudno, więc mi wybaczcie. <laughs> No i mam nadzieję, że Wam się spodoba. No, więc to chyba na razie tyle. Ja się biorę zaraz do kolejnego tematycznego już, jak to powiedzieć, filmu? YouTube'a? W ogóle nawet nie wiem, jak to się mówi. Muszę chyba w sumie obejrzeć jakieś filmiki YouTuberów, bo nawet w sumie nie ogarniam. I powinnam chyba obejrzeć, żeby skopiować, żeby sprawdzić, znaczy skopiować, może nie skopiować, tylko zainspirować się i zobaczyć, co powinnam robić, a czego nie. <laughs> No więc to na dzisiaj tyle. Buziaczki. A jak coś, to ci, którzy dopiero na mnie natrafili tutaj, a nie z moich mediów, to w bio. Jest tutaj coś takiego jak bio, bo w sumie nie wiem. Jeżeli jest bio, to na pewno tam zostawię linki, jak nie, to dam w opisie do moich mediów. No, no to tyle, buziaki, cześć. <laughs>